Posłuchaj tego, bo brzmi jak fikcja, a wydarzyło się naprawdę. Violet Jessop była stewardessą na wielkich statkach pasażerskich i miała pecha, którego nie da się wymyślić. Najpierw pracowała na statku Olympic. Zderzył się z okrętem wojennym. Huk, panika, potężne uszkodzenia. Violet wyszła z tego cało. Rok później trafiła na nowy statek, Titanic. Kiedy uderzył w górę lodową, pomagała ewakuować pasażerów. Dopiero na końcu sama wsiadła do szalupy. Przeżyła jedną z największych katastrof w historii morza. Ale to jeszcze nie koniec. Podczas wojny została pielęgniarką na statku Britannic. Ten statek również zatonął. Eksplozja, przechył, chaos. Violet skoczyła do wody i została ranna, ale znów przeżyła. Trzy poważne katastrofy, tysiące ofiar. Jedna kobieta, która zawsze wychodziła z tego żywa. Do końca życia była nazywana niezwykłym symbolem przetrwania, a jej historia nadal zadziwia cały świat.